Witajcie kochani. Początek kwietnia to jest u nas termin wysiewu ziół. Trudno wyobrazić sobie ogród bez ziół albo nawet kuchnię bez ziół. Zioła są tak łatwe w uprawie i rosną niemal wszędzie, bo rosną w grządce, rosną w donicach, w pojemnikach. Nawet możemy uprawiać zioła na parapecie, jeżeli nie mamy własnego ogródka. Balkon jest idealnym miejscem do uprawy ziół.
Wciąż wybieram jedno z dwóch. Moje tak lub moje nie. Tu mam pewność równą stu. Tak jak noce, tak jak dnie. Dziś jest wtorek, więc wychodzę. Spójrz, zostawiam w tyle las. Do was zawsze mam po drodze. Chętnie znajdę dla was czas. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś. To jest wyjście, chcę tu być. Wybór wskazał mądry miś. Wiem, że nie chcę dłużej śnić. Miś obudził moje dziś.
U nas jest mnóstwo ziół. W naszych, w naszym ogrodzie będzie mnóstwo ziół. Na razie te zioła są w słoikach. Zobaczcie, to są wszystko nasze zioła. Liście laurowe to z tej roślinki, która teraz jeszcze jest w domu. Niedługo trafi do gruntu, ponieważ liście laurowe nie zimują w naszym klimacie w gruncie. Mamy tutaj miętę, mamy oregano, bazylię, tymianek, wszystko to, rumianek, tutaj nawet jeszcze resztki rumianku są, lubczyk. Wszystko to w dużej ilości wykorzystujemy w kuchni. Zioła są bardzo cenione ze względu na różne aspekty. Po pierwsze, to jest wykorzystanie ich w kuchni, przygotowaniu. Niektóre potrawy definiowane są właśnie przez zioła, bo jeżeli na przykład wyobrazimy sobie pesto, to czy ono może być bez bazylii? Albo na przykład pyszny sos pomidorowy, czy może być bez oregano, bez tych innych jeszcze wspaniałych przypraw?
Zioła też są cenione, dlatego że możemy z nich robić różnego rodzaju herbatki. Od dawien dawna są wykorzystywane i doceniane w ziołolecznictwie ludowym. Na przykład echinacea jest pozyskiwana z jeżówki i takich przykładów jest mnóstwo, mnóstwo. W tym roku jeszcze do naszej kolekcji suszonek dołączył piękny podbiał, tak ładnie wysuszony. W połączeniu z tymiankiem będę robić też e, taki własny syrop e, przeciwkaszlowy. Jakie wymagania mają zioła? No, zioła lubią słońce. Są co prawda takie, które dobrze czują się w cieniu, czy w półcieniu bardziej. To na przykład jest koperek, koper włoski też może tak rosnąć, czy szczypiorek też sobie poradzi, mięta. Natomiast w większości przypadków zioła to są rośliny ciepłolubne i one kochają słońce. Dlatego na przykład w ogrodnictwie permakulturowym uprawia się zioła w spiralach ziołowych. A spirala ziołowa to jest taka budowla, taka konstrukcja dosyć wysoka utworzona z kamieni, a jak kamienie się nagrzeją w słońcu, no to jeszcze dodatkowo ogrzewają ziemię w dzień, w nocy również oddają tam ciepło, no i spirala ma to do siebie, że ona bardziej przesycha. A właśnie większość ziół, czy dużo ziół, które my uprawiamy, jak chociażby oregano czy bazylia, ma pochodzenie śródziemnomorskie, więc tam jest, czy była źródłowo uprawiana w takich glebach żwirowych, dlatego zioła właśnie nie lubią być przelewane, a lubią ziemię z dobrym drenażem. I co jest jeszcze ciekawe, że nie lubią zioła, gdy ziemia jest zbyt żyzna, przenawożona. I na przykład niektórzy potrafią to wyczuć, że dane zioła rosły w glebie, która była zbyt zasobna, bo wtedy mają mniej tego aromatu. Być może jest tak, że jeżeli jest bardzo żyzna czy zbyt żyzna gleba, no to wtedy tracą część tych olejków eterycznych. Ja rozsadę robię, ja robię zawsze zioła z rozsady. Możliwe, że można sadzić do gruntu, ale my staramy się oszczędzać nasiona, staramy się zaplanować pewną ilość roślin i mieć nad tym pieczę, żeby po prostu te rośliny się nie marnowały. W tym roku będę sadzić tymianek. Mam takie zrobione taśmy, no trudno to nazwać taśmami, bardziej takie kręgi właśnie z papieru toaletowego, które Powkładam w te pojemniczki i wtedy mogę mieć też taką orientację, ile będę miała poszczególnych roślinek. Więc to będzie tymianek, majeranek też na takiej taśmie, oregano, mięta. Mięta, z miętą trzeba uważać, dlatego że mięta ma takie tendencje do tego, żeby zajmować dużo przestrzeni. Jako roślina wieloletnia tworzy kłącza i może się nam pojawiać w dużej partii naszego ogrodu. Mam tutaj już też wysiane wcześniej na rozsadę bazylię i uprawiam, tu już się pojawia bazylia taka klasyczna, zielona, oraz bazylia czarna, to jest bazylia z Armenii. Podobną rośliną jest bazylia czerwona, której nasiona można kupić w sklepach. I ta szczególnie właśnie, ta ciemna bazylia jest wspaniała w smaku i jeszcze właśnie podkreśla nieraz to, ten wygląd potrawy. I tu jest jeszcze jedna ważna taka właściwość ziół, że one właśnie zdobią nie tylko nasze potrawy, ale mogą też zdobić i ogród. Dlatego wielu ogrodników na przykład łączy y, y, zioła z kwiatami, tworząc też z tego jakieś piękne kompozycje. U nas, tak jak powiedziałam, będzie to, będzie to spirala ziołowa oraz posadzimy zioła na końcu naszego ogrodu w dzikiej części, po to, żeby no, było ich jeszcze, jeszcze więcej. Tu już mam też przygotowane taki, taki pojemniczek, w którym wysieję tymianek, rumianek. Rumianku chcę dużo, oregano, bardzo dużo tego typu ziół używamy do naszych przetworów pomidorowych. Mięta. Miętę głównie uprawiam na ocet. Jest to wyjątkowy w smaku, mocno octowo-miętowy ocet. Lebioda czerwona. Lebioda to jest oregano, więc to pierwszy raz teraz w tym roku mam nasiona, które dostałam na wymianie w zeszłym roku, więc zobaczymy, czy to rzeczywiście będzie oregano czerwone. Jeszcze dodatkowy pojemnik bazylii czarnej, bo ona jest przepyszna, przepyszna. Majeranek, który bardzo lubimy i bardzo często stosujemy również w naszej kuchni. A tutaj to nie są zioła, tylko to jest sałata dla ślimaków, gdyby wystąpiły takie w naszym ogrodzie. Zobaczcie też, jakie już mamy piękne rozsady kopru włoskiego. To też jest bardzo fajna roślina, nie tylko ze względu na tę bulwę, która, którą tutaj za jakiś czas tworzy, a która ma taki pyszny anyżkowy smak, jak też jest ona ceniona i przez nas hodowana w celu nasion, bo nasiona to każda mama wie, że są bardzo dobre na takie problemy ze wzde- z wzdęciami. Tutaj mamy rozmaryn. Rozmaryn zeszłoroczny, który też już nie, niebawem po, podejdzie, jakby powędruje do gruntu. I zeszłoroczna trawa cytrynowa. I to, kochani, chciałam Wam pokazać. Ta trawa cytrynowa bardzo dużo przeżyła. Została w starym naszym domu bez podlewania, bez opieki na miesiąc. Jest też podgryzana, czy była podgryzana przez koty, które uwielbiają trawę cytrynową, więc z tych wszystkich tutaj pęków trawy cytrynowej zostały te, tylko dwa. I to zobaczcie, co jest właśnie takim materiałem na przyprawę, to jest to takie grubawe kłącze. Już niebawem będę to odcinać i wykorzystywać na przykład w zupie tom yum, którą bardzo często gotujemy, a która właśnie wymaga trawy cytrynowej. Jak przypatrzymy się właśnie, popatrzymy na listki laurowe, to też tutaj już zaczynają się tworzyć nowe takie odrosty, więc myślę, że tych liści laurowych będzie sporo w tym sezonie. Zioła możemy podzielić na jednoroczne, dwuletnie albo wieloletnie. Jednoroczne zioła to są chociażby, to jest bazylia, która przez nas przynajmniej jest tak mocno y, ulubiona. Dalej mamy koperek, jest rośliną jednoroczną, czy chociażby rumianek. Jest sporo y, ziół, które są roślinami wieloletnimi, tyle że w naszych warunkach klimatycznych nie przezimowałyby w gruncie. Dlatego tak na przykład zrobiłam z liśćmi laurowymi, które w zeszłym roku były w grządce, a potem kiedy przyszła późna jesień, to wykopałam, zrobiłam z tej roślinki taką sadzonkę i po prostu w doniczce ona przezimowała w domu. Wieloletnie rozmaryn, lawenda oczywiście, lubczyk, trawa cytrynowa. Im trawa cytrynowa będzie dłużej rosła, tym właśnie ten trzon, ta łodyga, która jest taka aromatyczna i zawiera ten wspaniały, kwaśny, cytrynowy smak, będzie grubsza, aż w końcu urośnie do takich rozmiarów jak w sklepie możemy kupić właśnie trawę cytrynową. Czy chociażby rozmaryn jest takim, taką rośliną wieloletnią, ale też przenoszę rozmaryn do domu. I w niektórych na przykład krajach, gdzie rozmaryn może zimować w gruncie, robi się takie żywe ogrodzenia właśnie z rozmarynu. To jest coś nieprawdopodobnego. Rozmaryn bardzo silnie rośnie, krzewi się, I w ciągu sezonu zdąży, na przykład jeżeli byśmy chcieli zrobić taki, taki płotek odgradzający na przykład części warzywnika, no to wtedy możemy zrobić to z rozmarynu. W Polsce się to nie uda, ale w innych krajach, gdzie jest cieplej, to już, to już tak. Więc kochani, na pewno uprawiacie zioła. Jeżeli macie jakieś zioła, które kochacie, a których nie ma tutaj w tym naszym zestawie, to podzielcie się, podzielcie się tymi informacjami. Jeszcze właśnie już wysiane są do grządek pietruszka naciowa oraz lubczyk, który również kochamy. Oprócz pietruszki, lubczyku będziemy uprawiać te, na, te zioła, które właśnie wymieniłam. Więc jeżeli jeszcze jakieś uprawiacie i używacie ich w kuchni i kochacie ich smak i ich aromat, to podzielcie się tymi informacjami w komentarzu. Jest jeszcze jedna taka, jeden taki warunek, który trzeba spełnić, żeby cieszyć się dużą ilością ziół. To jest częste ich obrywanie, uszczypywanie, częste ich ścinanie do momentu, aż wytworzą kwiaty. I też gdy zioła zaczynają mieć już kwiatki, to wtedy tracą na tym aromacie, tracą na tym smaku. Niektórzy ogrodnicy nie lubią obcinać właśnie często ziół, ponieważ wtedy to wygląda nieładnie, bo na przykład mamy kwiaty w środku zioła i nagle takie ucięte oregano, które jakoś tam dopiero będzie odrastało. Ale myślę, że to jest nieznacząca sprawa. My chcemy mieć dużo ziół, więc bardzo często je obcinamy, suszymy, a potem przechowujemy w słojach. I pomimo tego, że na pewno do lata nie zdążymy zużyć tego naszego zapasu zeszłorocznego, to nasieję bardzo, bardzo dużo ziół, bo nasza kuchnia kocha zioła.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.